To moja grzesznica, wiodła mnie. To moja grzesznica, przyrzekam, to demon kobieta. Wiodła mnie i obiecuję kochanie, jeśli nie chcesz na dobrą stronę przejść, i tak kocham cię. To moja grzesznica, innej dziewczyny nie chcę, nie, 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 nie. Zakochana w niej jak musi, jej talent w łóżku seksowna, staram się względ jej, nie odpuszczę jej. Uwiodła mnie jej skóra jak egzamin, zaraz mnie weźmie w wianku. Kocha mnie, bo jestem z nią, przy niej piszę piosenki jak mało kto. Przytura to jej nałóg, brakuje jej powagi. Kocha mnie, bo jestem z nią, piszę piosenki jak mało kto. To moja grzesznica, przyrzekam, to demon kobieta. Wiodła mnie i obiecuję kochanie, jeśli nie chcesz ze mną na dobrą stronę przejść. I tak kocham cię, ma najpiękniejszy wygląd. Piersi płaskie mi takie podobają się. To jest faktem, denerwuje mnie jej strona. Jej, jej, jej. Taka narcystyczna, zakochana w niej jestem mimo to, jak zawsze, muza inspirację zmienić się naprawdę. Uwiodła mnie jej skórę jak egzamin. Zaraz mnie weźmie w wianku, kocha mnie, bo jestem z nią. Przy niej piszę piosenki jak mało kto. Przytura to jej nałóg, brakuje jej powagi. Kocha mnie, bo jestem z nią. Przy niej piszę piosenki jak mało kto. To moja grzesznica, przyrzekam, to demon kobieta. Wiodła mnie i obiecuję kochanie, jeśli nie chcesz na dobrą stronę przejść, tak kocham cię.